Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku znowu w pojedynkę. Ostatnio widzę, że na chwilę widzę na tryb online. I to jest to samo, tylko że gracie z graczami, tam też możecie robić kampanię, także tam nic specjalnego nie ma. Jest to troszeczkę innej odmiana tej gry, ale lecimy dalej, widzę, z kampanią, bo obiecywałem, że to będę robił kampanię tylko. Nie wiem, czy da nam się zrobić całą, pewnie nie zrobimy pewnie całej, bo może nam się znudzić też, wiadomo. Ale tutaj chodzi głównie o kampanię, także wszystkie wyścigi będę pewnie grał poza odcinkami, tylko chodzi po prostu o to, żeby nie robić kampanii, bo to wszystko będę robił na odcinku. No jest jedno takie, w którym musimy zrobić tam jakiś siódmy poziom reputacji, to trochę to mi zajmie faktycznie, bo no wiecie jak to jest z tymi rzeczami. No, mamy na przykład naszą postać znowu.
Zdążyłeś już się rozejrzeć po mieście? No, ciekawe miejsce.
Dobra. Dobra, lecimy. Osiągowo możemy lecieć sobie. Podwozu tu widzę, że mamy. To tyle mamy z tych osiągów? A, możemy sobie wybierać różne rzeczy. O, tu możemy wybrać. Dobra. Więc lecimy nocą chyba. Tą furę. Mamy tylko jedną furę, widzę, powiecie, no jak to jest. Na początku rozgrywki. Także no. Tutaj są główne wyścigi tylko i wyłącznie. Ja wiecie, w Fajerwerku było, tam są speedlisty na przykład. No to samo co tutaj, ale no wiecie. I to muszę tutaj na niestety uważać, ponieważ tutaj policja mnie łatwo może złapać z takim pojazdem, także no obławę nie będę mógł mieć jakiejś tam wysokiej, ale lecimy. Ale zobaczcie, nie mogę się na tą mapę napatrzeć, bo tak zarąbista jest, że po prostu no tu jakbym sobie pojeździł w grze, no to no fajnie mimo wszystko. Słuchajcie, mamy misję i mamy jedną misję, w którym musimy zrobić sobie tak. Musimy zrobić wymagany poziom reputacji i poziom osiągów, nie? Mamy, a polecamy, no a wiecie, no chodzi mi tu po prostu o to, że poziom mamy siódmy potrzebujemy, a mamy piąty, także no lecimy na jakiś wyścig dzisiaj. Nie wiem, czy jest jakiś dzisiaj wyścig poza miastem. Może poza miastem tak nie będę jeździł w sumie, ale jakiś obławowy bym chciał najwyższy. O ile w ogóle to będzie poziom obławy. Dobra, misje, czy zawody. Tam mamy misję pierwszą, także jedziemy tam. Widzowie.
Słyszałam, że przerabiasz swoją brykę.
Dobra.
No, widzę, że poważnie do tego podchodzisz.
Inaczej by mnie tu nie było.
Wiesz, jak chcesz się dostać do ligi, to nie zrobisz tego w pojedynkę.
Z tego, co słyszałem, ty też nie.
O tym właśnie chciałam pogadać. Myślę, że możemy pomóc sobie nawzajem. Założyć ekipę, chyba że masz lepsze oferty na stole.
Właściwie to mnóstwo.
Przestań! To jak? Co ty na to?
Ja na to dobra.
Super! Dobra, jeśli mamy się zacząć wspinać w hierarchii, musimy sobie załatwić wyścig przeciwko innej ekipie.
Dobra.
Pamiętasz Kennego?
Tego dupka, z którym ścigałem się pierwszej nocy?
Jego ekipa, Speed Boys, prosi się o łomot. Uruchomię swoje kontakty, ale ty musisz pokazać, że warto się z tobą ścigać.
Dobra.
Zdobądź zaproszenie. Wtedy będziemy mieć szansę zabłysnąć.
Zapytać widzowie jest głupia. Dziękuję. Jaka wyścigi są, dobra, myślałem, że to będzie miała pała pół mapy. Ale jednak nie. Dobra, lecimy. Troszeczkę będzie pesa słychać, ale wiadomo jak to jest. No na górze jest ten. Dobra. Graffiti tu widziałem gdzieś. No fajna furka, na pewno ją sprzedam, widzowie, to jest niemożliwe, że jej nie sprzedam, widzowie, bo to jest fura nawet z tego zwykłego Need for Speeda. Paybacka nawet, to ja pamiętam tą. Tak, tutaj mamy wyścig, który bierzemy go oczywiście. Ale patrz, porąbany trochę, widzowie. Też chyba trzeba będzie mieć jakiś ten. No nie mogę nic tu zrobić w tym wyścigu, no. Ale jest zbugowany ciągle. Ale te wyścigi są zbugowane, widzowie, to. Nie mogę go wziąć. Czekajcie, to może pójdę na jakiś inny wyścig. Tam miałem być, a w sumie którego robiłem, no dobra. Tam nie pojadę tak daleko, no. Jest tam stacja, zajebiście. Mogę tam się tepnąć, please. No nie mogę tam się tepnąć. Czemu na stacji nie mogę tepnąć się? <clears throat> No ja mam taki kawał do przejechania, widzowie, no. A tutaj nie mogę wyścigu wziąć, ale to jest głupie czasami, widzowie. A nie mogłem, a tu mogłem. Kolejny wyścig widzę do kolekcji robimy. A ja pamiętam, to jest BMW, to nowsze. To jest BMW, widzowie, to wiecie jakie mi chodzi. To z Paybacka też, bo ja też miałem takie BMW, też było takie, wiecie, takie auto podobne. No nie, to jest M3, ale to nie BMW3. Musimy wygrać wyścig, to nie. Niestety, <laughs> na skuter, żeby nas gonić. No mam chujowe auto. Ale no cóż. Musimy się poziom reputacji zrobić, żeby jeszcze osiągnął auto ulepszyć, bo inaczej to nie dam rady. Plus pojechać do jakiegoś sklepu. <coughs> Jakiegoś tam, wiecie. <coughs> A tam muszę jechać. <coughs> Dobra. No musimy kółko zrobić jeszcze jakieś, widzowie?
Ten tabak się widzę czymś wyróżnia niż tutaj, widzowie. Ja wiem, że faktycznie ten wyścig mogę przegrać. To tutaj widzowie ja wymieram na takiej prostej, widzowie. Wygram ten wyścig widzowie zaraz. Zajebiście. Poziom obławy zajebiście. I kolejne zawody widzowie jakieś szukamy. Ale jesteśmy akurat tutaj, widzę, w sam raz. Ten wyścig tu bym zrobił obok tego, widzę, powiedzmy. No, mam najbliżej tutaj widzę, no. Wiadomo, go robiłem go widzowie, ale... Teraz mam piąty poziom, ja potrzebuję szósty, siódmy do tego wyścigu, nie? Tu jeszcze ulepszenie osiągów tutaj potrzebuję. Dopiero ten wyścig robiłem. Także no. Dobra. Dobra. Cel pierwsze miejsce, no dobra, spoko. Ja ten wyścig niestety robiłem go, no nie wiem czy na odcinku, na maksimum na odcinku robiłem. Jakieś wyzwania wyścigowe też można robić, tak też taki tryb szukaliśmy, jakieś wyzwania wyścigowe, coś w tym stylu. No ale wiecie, no ja mam jeszcze pierwszą furę. No ja to muszę wyścigi robić. Ten wyścig ja też robiłem, ale zrobimy go jeszcze raz. I ten poziom obławy chcę zrobić, plus jeszcze ten. Jeszcze ten, jak ten wyścig zrobię, to już bije chyba szósty poziom reputacji. Najprawdopodobniej. A jeszcze potrzebuję siódmy, także no w tym odcinku tego też nie zrobimy. Ten odcinek jest jeden z najłatwiejszych. O, zaliczyło mi, zajebiście. A ja jeszcze będę na pewno wskoczyłem do jakiegoś odcinku, zobaczyć te auta, wszystkie zobaczyć, bo jestem ciekaw, jak te auta wyglądają.
To najbardziej na razie mnie ciekawi, jakie są auta, widzowie, przynajmniej tam policja, ja chuj z tym. Zresztą kurde nie ciul z tym, tylko wiadomo, jak nie złapię, to już mam przejebane, widzowie. Teraz. Ja tym autem nie ucieknę. Musi być jakieś fajne super auto, szybkie, do ucieczki jakieś, nie? I będziemy się wtedy bawić z policją, będziemy mówić policją. Ten poziom obawy w ten sposób będę chyba wbijał, nie wiem, czy tak da w ogóle. Gdzie tam policja w tle jedzie. Widzicie tam czerwona kropka, to widzę nam zaznaczy, że to jest policja, także no wiecie. <clears throat> No ja już wyprzedziłem, widzę, zobaczcie. No ale to też zarąbiście. Jak się umie jeździć w GTA, to da się tym autem fajnie jeździć. Ciekawe, pokazuję, gdzie wiecie. A, procent wyścigu pokazuję widzowie i wiecie, o co mi chodzi. Procent wyścigu wiele wykluczyliśmy. Mamy 85% teraz, także no trochę nam zostało jeszcze. Myślę, że oni mogą mnie wyprzedzić, widzowie. No i meta, widzowie. <coughs> No i koniec wyścigu. Misja poboczna. Niedostępny w nocy, tak to trochę mamy przerąbane. Miejsca. Mamy jakieś widzowie miejsca fajne. Mamy tutaj taki salon samochodowy. Większość to my nie mamy niczego. Ale zobaczcie, tutaj nie mamy nic ciekawego, widzowie. Tu mamy, widzowie, jakiś tor fajny. O, tu nawet taki tor, widzowie, właśnie mam tor wyścigowy Palm City. A tak patrzę, to nie ma tu nic ciekawego. Z tych map. Zresztą będę się musiał bardziej przy ten. Tylko jeden salon samochodowy? Dobra, idziemy tam, zeskoczę, tam muszę iść, chociaż daleko mam. A tu się mogę tepnąć. Nie mogę w ogóle się tepać. W tej grze, no to jest głównie, no dobra. To jednak w innym odcinku to widzę zrobimy. Mam jakiś sobie blisko kolejny wyścig, tak niedaleko? O, mam. Tu mam wyścig, kolejny wyścig. To jedziemy tam.
Ten poziom obławy jest tak zwiększyć, nie? To też sobie dobra racja. A tam mamy sobie kolejny wyścig. Lecimy tam, kończymy, ten będziemy kończyć go odcineczek i pokażę w tym drugim odcinku to samo. Chyba w każdym miejscu to jest tylko po jednym. Czyli aut też pewnie nie ma zbytnio ciekawych. To ten wyścig dobrze działa, widzowie. Ja się będę musiał później pobawić autami, widzowie, jak to wygląda, wszystko wiecie, chodzi. Chodzi po prostu o to, że wyglądowo jak możemy auto ulepszyć, wiadomo. Ja wam w Paybacku pokażę, widzowie, jedno, to które kupię <clears throat> i go w ogóle po prostu ulepszę, nie? Jak to wygląda, bo to jest fajna zabawa oczywiście, nie? No, także wiecie. Nie wiem, jaki mam cel, chyba mam zamiar. Ja poziom obławy chcę zrobić, za to jedę do krywki i skończę na dzisiaj ten wyścig, to wiadomo. Nie chcę ryzykować też policji, bo ja mam samą furę, nie? Więc jeszcze w tym odcinku wam to pokażę. Nie, też możemy coś być, że pewnie w dzień pewnie porobię jakieś wyścigi, to wiadomo. Nie wiem, co chodzi z tymi mapami znikającymi, znaczy przecież mi jakaś mapa znikła i się pojawiła, nie? <clears throat> Wiem, że są też wyścigi jakimiś z poziomami, gdzie wiecie, coś jakieś obławy. A się policja mnie nie widzi, tak na spokojnie. Tam ci z razem w ogóle jadą. 65% dopiero ukończyłem, ja pierdzielę. Ta noga przez drzewa jakaś niż w Paybacku. Tak gdzie w Paybacku nie było. O, dzięki, że chłop się zatrzymał. Poziom obawy przynajmniej zrobimy. <coughs> O, to widzicie, policja, albo nie. <coughs> Dobra. Jestem blisko Palm City? O, ja jestem bliziutko. Są jakieś nowości? Są. No tam jedynie są nowe nowości, to tyle.
Gdzieś tu miałem garaż. Zajedziemy tam, widzowie. Można zakończyć, widzowie, i wiecie, o co chodzi mi, nie? Ten dzień z próby jazdy. A ja w następnym odcinku mam nadzieję, że to wam widzowie pokażę, bo naprawdę nie mam dzisiaj też do tego głowy, bo nagram to znowu w nocy. No a dzisiaj jakoś awaryjnie, także na spokojnie. Patrzę na tą mapę, jak to wygląda. No tu sobie jeździcie po mapie i no naprawdę świetna gra. Po prostu no. Pojeżdżać można sobie tu nawet pojeździć sobie. No widzę ten tor wyścigowy, także to jest na spokojna jazda. <coughs> Dobra. Jedziemy do naszego garażu, widzowie. <coughs> I zakończyliśmy. Koniec nocy, widzowie.
Tak jest, z każdą nocą idzie coraz lepiej.
15 tysięcy zarobiliśmy. Nagrody ty. Mamy 3000. Mnożnik obławy. No półtora, no niestety, no cóż. Mamy szósty poziom reputacji. I siódmego niestety nie wzięliśmy, ale mamy bliziutko jesteśmy. Personalizacja możemy tak, lakier, winkle.
Masz zgodę na nowe części. Przejrzyj.
O, mamy takie jeszcze widzę auto. A, to ja mam te auto, nie mam jednak. Ja takie auto mogę widzę mieć. Widzę przecież o to auto jest spoko. Które będę miał. No wiadomo, ja to mogę auto, ja mam to auto, tylko muszę wbić, co ja muszę wbić, nie? Personalizacja. Wymieniać, jak to było w Paybacku. Ja. A tu widzę, bez tego możemy wszystko wymieniać, nawet koła chyba możemy zmienić. Ja, ale gra zarąbista. Tu możemy od razu jakieś kolory pododawać. Komu się chce, widzowie. Odrzuć zmian oczywiście. Czyli na dworze to możemy takie coś zmieniać, to co zawsze. Przednie błotniki, które nam się w pizzy nie podobają. O, układ wydechowy. Ja, spoiler nawet, zobaczcie. No będziemy się na pewno bawić w takich rzeczach, ale wiadomo, to nie jest moja fura, ja nie chcę tej fury. Efekty jeszcze mamy. Dym spod opon, wiadomo, zawieszenie. No wiadomo, nie będziemy odrzuć zmian oczywiście od razu.
Hej, nie każdemu składam taką propozycję.
Osiągowo.
Mam kilka silników, szukają nowego właściciela. Rozejrzyj się, może któryś ci się spodoba.
<clears throat> No ten wezmę.
No tak, nie wiadomo, dobra, ja się nie będę brał. Tu mamy podwozie, napęd, możemy wybrać dodatki. O, to co to są dodatki? Uuu. Standard. Mam jakie mamy zadania wyścigowe? Dzień. Wygraj dwa dzienne, wygraj dwa nocne wyścigi. Jedź ponad 110 przez 5 sekund. No. No na square, postępy mamy też jakieś. No widzimy się chyba w kolejnym odcinku, bo tutaj tak chyba będziemy to jednak grać, nie? Widzimy się w kolejnym odcinku z Need for Speed Heat. Do zobaczenia. Cześć.